Pięć ran Jezusa reprezentuje rany, które Chrystus doznał podczas swojej pasji, będąc jednym z najgłębszych symboli odkupienia. Rany te są czczone w chrześcijańskiej pobożności, ponieważ przypominają sobie najwyższą ofiarę Syna Bożego za zbawienie ludzkości. Pięć ran znajduje się w rękach, stopach i stronie Chrystusa. Dwa w nadgarstkach, gdzie wzbogacono zaskórki krzyża. Dwa w stopach, gdzie głoszono, i jeden z boku, gdzie włócznia żołnierza przebiła jego serce. Oddanie pięciu ran pochodzi z wczesnych stuleci chrześcijaństwa, ale nasiło się szczególnie w średniowieczu, wraz z rozprzestrzenianiem się medytacji na pasji Chrystusa i pojawieniu się duchowości franciszkańskiej. Święty Franciszek z Asyżu był jednym z wielkich wielbicieli hagów Chrystusa, aż do otrzymywania piętnowania, stając się żywym znakiem pasji Pana. Jego miłość do Hagas doprowadziła wielu wiernych do pogłębienia tego oddania. Pięć ran jest wspomnianych w Piśmie Świętym, szczególnie w doniesieniach o pasji w Ewangeliach. Na przykład Saint Thomas poprosił o dotknięcie ran Jezusa, aby uwierzyć w Jego zmartwychwstanie, okazując ich znaczenie jako dowodu boskiej miłości. Rana z boku, otwarta przez włócznie żołnierza, ma szczególne znaczenie, gdy powstały z niej krew i woda. Tradycja Kościoła interpretuje to jako sakramenty chrztu i Eucharystii, oznaki łaski, które oczyszcza i rozlewa nas duchowo. Oddanie pięciu ran jest również powiązane z ludzkim cierpieniem. Wielu świętych i mistyków na przestrzeni wieków starało się zjednoczyć swoje bóle z bolami Chrystusa, oferując swoje cierpienie w zadębieniu za grzechy świata. Modlitwa przy pięciu ranach stała się popularna, szczególnie wśród franciszkanów i innych rozkazów religijnych. Niektóre modlitwy proszą o wstawiennictwo i ochronę Chrystusa poprzez ich święte rany, pamiętając boskie miłosierdzie. Przez wieki Kościół promował medytację na ranach jako formę duchowego wzrostu. Wielu świętych miało wizję ran Chrystusa i otrzymało objawienia o nieskończonej miłości, którą reprezentują. Wśród objawień dotyczących pięciu hagów wyróżnia się wizją świętego Gertrudesa, który miał wizję Chrystusa wykazujące znaczenie czci jego ran. Obiecał wielkie podziękowania tym, którzy medytowali o jego cierpieniu. Innym świętym, który miał intensywne oddanie ran, była Santa Margarida Maria Alacoque. Chociaż jest lepiej znany z rozpowszechniania oddania Świętym Sercu, medytował również głęboko na ranach Chrystusa. W dziewiętnastym wieku błogosławiony Pio de Pietrelcina otrzymał piętno, stając się jednym z współczesnych świętych najbardziej związanych z ranami Chrystusa. Intensywnie żył pasją Pana we własnym ciele. Oddanie pięciu ran nie ogranicza się tylko do medytacji, ale także do naprawy. Wiele wiernych oferuje modlitwy i ofiary, aby pocieszyć serce Jezusa, ranne grzechy ludzkości. W średniowieczu założyły pewne konfrontacje i rozkazy religijne w celu propagowania tego oddania. Na przykład namiętności mają jako medytację charyzmy o pasji Chrystusa. W Portugalii oddanie pięciu Chagas odegrało szczególną rolę w historii narodowej. Król D. Jan Pierwszy, walcząc o niepodległość przeciwko Kastylii, umieścił się pod ochroną Chrystusa i jego pasją, czyniąc pięć ran symbolem narodu. W występie Matki Bożej Fatimy dziewica poprosiła o modlitwę i pokutę, o nawrócenie grzeszników, dołączając do ducha odszkodowania ran Chrystusa. Jacinta, jeden z widzów, miał szczególne oddanie ranom Pana. Niektóre litony i modlitwy poświęcone pięciu ranom proszą o oczyszczenie duszy i wyzwolenie czyściec. Tradycja mówi, że dusze, które czczą rany Chrystusa, otrzymują szczególne miłosierdzie w chwili śmierci. Papież niewinny, który widziałem w czternastym wieku, udzielił odpustów tym, którzy zobowiązali się modlili na cześć pięciu ran, dodatkowo promując tę duchową praktykę wśród wiernych. Pięć ran jest również reprezentowanych w wielu świętych dziełach sztuki. Obrazy, rzeźby i witraże pokazują uwielbione Chrystusa, ale wciąż niosąc ślady Jego cierpienia jako świadectwo Jego miłości do ludzkości. W czasach współczesnych oddanie pozostaje przy życiu, szczególnie wśród osób szukających ścieżki głębokiego nawrócenia i pokuty. Pięć Chagas przypomina nam, że odkupienie zostało podbite z wielkim cierpieniem. Niektóre medale i szkapara zostały stworzone z cichymi symbolami jako formą duchowej ochrony. Wiele z tych nabożeństw towarzyszy obietnice związane z wstawiennictwem Chrystusa przez tych, którzy używają ich z wiarą. W niektórych kościołach są ołtarze poświęcone ranom Chrystusa, w których wierni mogą się wycofać w modlitwie i prosić o łaski. Miejsca te są często kojarzone z cudami i konwersjami. Duchowość ran jest zaproszeniem do porzucenia i całkowitego zaufania do Boga. Gdy medytujemy o ranach Chrystusa, jesteśmy powołani do zapewnienia Mu własnych bólów i cierpień. Pięć ran jest ostatecznie symbolem Boga absolutnej miłości do ludzkości. Śpią głębie ofiary Chrystusa i zapraszają nas do odpowiedzi z wdzięcznością i miłością. Obyśmy, zastanawiając się nad ranami Jezusa, aby uznać cenę naszego odkupienia i zobowiązać się do życia zgodnie z Jego wolą. Niech Twoja krew przelała się nasza nadzieja i nasze zbawienie. Medytacja na pięciu ranach prowadzi nas do głębszego zrozumienia boskiego miłosierdzia. Każda rana Chrystusa jest zaproszeniem do nawrócenia, szczerej pokuty i odnowienia naszej wiary. Rozważając perforowane ręce Jezusa, jesteśmy powołani do refleksji nad dziełami naszych własnych rąk. Czy wykorzystaliśmy nasze talenty i wysiłki w chwale Boga, czy też przegapiliśmy możliwości czynienia dobra? Rany w stóp Chrystusa przypomina nam znaczenie ścieżki, którą podążyliśmy. Jezus podróżował drogą cierpienia, aby doprowadzić nas do życia wiecznego. Czy śledzimy Twoje kroki, czy odejmujemy nas od ścieżki świętości?
Rana po stronie Jezusa, z której wytrysnęły krew i woda, przenosi nas do Jego świętego serca, symbol Jego nieskończonej miłości. Jest to zaproszenie do intymności z Bogiem, aby otworzyć nasze serca, aby przyjąć Jego łaskę i miłosierdzie. Przez wieki chrześcijanie starali się wyrazić swoje oddanie pięciu ran poprzez sztukę świętą, muzykę i poezję. Wiele hymnów i pieśni skomponowano na cześć odkupiających ran Chrystusa. Tradycja uczy, że kontemplując rany Jezusa, możemy osiągnąć szczególne łaski, takie jak wzmocnienie wiary, oczyszczenie grzechów powszednich i pocieszenie w udrękach życia. Sam Jezus w kilku prywatnych objawieniach dla świętych i mistyków obiecał błogosławieństwa tym, którzy medytowali o Jego pasji. Chce, aby Jego rany zostały zapamiętane jako znak miłości i zbawienia. Oddanie pięciu ran objawia się również w różnych formach popularnej litości, takich jak procesje Świętego Tygodnia, w których wierni symbolicznie ożywia cierpienie Chrystusa na ścieżce Kalwarii. W niektórych regionach istnieje tradycja noszenia ciężkich krzyży lub używania instrumentów pokuty na pamiątkę ran Jezusa. Chociaż należy to zrobić z rozeznaniem, odzwierciedla to głębokie pragnienie zjednoczenia z cierpieniem Chrystusa. Pisma Santos, takich jak Santa Catarina de Sena, pokazują, w jaki sposób medytacja na ranach może prowadzić do głębokich mistycznych doświadczeń. Santa Catarina powiedziała nawet, że chce żyć i umrzeć w ranach Chrystusa. Błogosławiony Henry Suso, kolejny wielki mistyk, twierdził, że rany Chrystusa były jak otwarte drzwi do nieba, przez które wierni mogli wejść w obecność Boga. Niektóre starożytne modlitwy, takie jak Rzemiosło ran Chrystusa, zostały skomponowane, aby pomóc wiernym medytować codziennie o cierpieniu Pana. Te modlitwy są potężną duchową bronią przeciwko grzechowi. Papież świętego Jan Paweł drugi często wspominał o znaczeniu krzyża i ran Chrystusa w jego duchowości. Nauczał, że znajdujemy sens dla naszego własnego cierpienia. Wiele dusz, które cierpią, znajduje pocieszenie w medytacji na ranach, ponieważ zdają sobie sprawę, że Chrystus cierpiał nieskończenie bardziej ze względu na nas. Uczy nas, że cierpienie, zjednoczone z Nim, może być odkupicielem. Stygmatyzowane, takie jak świętego Franciszek z Asyżu, Santa Rita de Cassia i Ojciec Pio, są żywymi świadkami duchowej siły ran. Nosili we własnych ciałach znaki pasji Pana. Kościół uczy, że nie powinniśmy postrzegać cierpienia jako karę, ale jako okazję do przyłączenia się do Chrystusa. On sam nosił nasze bóle, abyśmy mogli uczestniczyć w Jego chwale. Pięć ran jest również przypomnieniem znaczenia zadań za grzechy świata. Chrystus cierpiał, by nas odkupić, ale ma nadzieję, że jako wierni zrobimy naszą rolę w dziele zbawienia. Wielu świętych praktykowało akty pokuty na cześć ran, takich jak post, czuwanie i umartwienie.
Ofiary te zostały ofiarowane jako forma naprawy i błagania do nawrócenia grzeszników. Niektóre zbory religijne mają duchowość pięciu ran jako centralnej charyzmy. Na przykład pasjonistów poświęcono głoszeniu pasji Chrystusa i medytowaniu ich bólów. Franciszkanie są również znani z głębokiego oddania pasji. Są Bonaventure i innymi teologami franciszkańskimi, którzy dużo pisali o duchowej wartości ran Chrystusa. W chrześcijańskiej ikonografii Risen Chrystus jest często reprezentowany z jego wciąż widocznymi ranami. To pokazuje, że cierpienie nie zostało usunięte, ale uwielbione w zwycięstwie zmartwychwstania. Oddanie ranom zachęca nas do spojrzenia poza bólem obecnego życia i naprawianie naszego spojrzenia w przyszłej chwale. Tak jak Chrystus przeszedł przez krzyż przed chwałą, musimy wspierać nasze udręki wiarą. Wielu wiernych składa obietnice i nowenas do pięciu ran, prosząc o uzdrowienie, duchowe łaski i ochronę przed złem. Wstawiennictwo Chrystusa poprzez Jego rany jest wielkim schronieniem dla potrzebujących. Litania pięciu ran jest potężną modlitwą, która wychwala rany Chrystusa jako źródła zbawienia. Te litany od stuleci modlili się przez tych, którzy szukają boskiego miłosierdzia. Wśród wielkich teologów Kościoła Świętego Tomasz Akwinas mówił o wartości kagas jako źródła odkupienia. Nauczał, że dzięki nimi jesteśmy oczyszczeni i pociągani do miłości Boga. W tradycji chrześcijańskiej niektóre relikty kagas, jako fragmenty Świętego Krzyża i całun, są czczone jako świadectwa cierpienia Chrystusa. Wiele kościołów ma te relikwie jako oznaki wiary. Kult ran jest również powiązany z błogosławionym sakramentem. Wielu wiernych wierzy, że po otrzymaniu Eucharystii są one uzdrowieni duchowo przez rany Chrystusa. W czasach prześladowań i procesu chrześcijanie zawsze szukali siły w medytacji na ranach. Przypominają, że Chrystus pokonał świat i że możemy również pokonać nasze trudności. Modlitwa, pokuta i organizacja charytatywna to trzy sposoby na oddanie ran. Najlepszym sposobem na uhonorowanie ran Chrystusa jest życie zgodnie z Jego naukami i szerzenie Jego miłości do świata. Jak mówi Pismo Święte, po Jego ranach zostaliśmy wyleczeni. Izajasza pięćdziesiąt trzy pół. Ta obietnica daje nam nadzieję i przypomina nam, że Chrystus poprowadził nasze bóle, aby mieć obfitość. Pięć ran jest zatem stałym zaproszeniem do nawrócenia i świętości. Obyśmy otworzyli nasze serca na miłość Chrystusa i pozwolić, aby Jego rany nas przekształcały. Niech medytacja o ranach Jezusa doprowadzi nas do życia większego poddania się, zaufania i miłości. Obyśmy znaleziono w nich siłę, aby nosić nasze krzyże i nadzieję w obietnicy życia wiecznego. Oddanie pięciu ran jest pomostem między ludzkim cierpieniem a boskim miłosierdziem. Gdy medytujemy o ranach Chrystusa, rozumiemy, że nasz ból nie jest niezauważony w oczach Boga. Sam Jezus w swoim występie dla świętych i mistyków wyjaśnił, że chce, aby Jego rany zostały zapamiętane i czczone. Nosi je na zawsze jako świadectwo Jego miłości do ludzkości.
Rany Chrystusa również uczą nas o pokorze. Władca Wszechświata zgodził się zostać ranny i upokorzony, by nas odkupić. Ta tajemnica zachęca nas do odrzucenia dumy i przyjęcia krzyża z cierpliwością. Prymitywni chrześcijanie już uznali znaczenie ran Chrystusa. W katakumbach istnieją obrazy odnoszące się do niemożliwego baranka, symbolu Chagas de Jesus, jako źródła odkupienia. Duchowość ran uczy nas, że prawdziwa miłość wymaga poświęcenia. Chrystus kochał nas do skrajności, pozwalając, by Jego ciało zostało zbawione. Ewangelia informują, że nawet po zmartwychwstaniu rany Jezusa pozostały widoczne. To pokazuje, że Jego pasja nie została usunięta, ale uwielbiona. Apostoł świętego Paweł mówi o znakach Chrystusa jako o znakach przynależności do Pana. W swoich listach wspomina, że nosił w swoim ciele znaki Jezusa, odnosząc się do cierpień ze względu na Ewangelii. Podczas mszy świętej Eucharystia jednoczy nas z ofiarą Chrystusa. Ciało i krew Jezusa są ofiarowane na ołtarzu, duchowo przesycając tajemnicę krzyża i Jego święte rany. W wielu miejscach są sanktuaria poświęcone pięciu ran. Świątynie te są przestrzeniami modlitwy i pielgrzymki, w których wierni mogą pogłębić swoje oddanie pasji Pana. Kapłani Kościoła, tacy jak święty Augustyn i święty Jan Chryzostom, pisali o ranach Chrystusa jako o wolnych źródłach. Nauczali, że dzięki tym ranom otrzymujemy duchowe uzdrowienie. Tradycja chrześcijańska uczy, że każda z pięciu ran może być powiązana z konkretną cnotą. Rany rąk przypominają nam charytatywę, stopy wytrwałości i stronę miłosiernej miłości Bożej. Niektóre popularne modlitwy przy pięciu ranach proszą o ochronę przed duchowymi wrogami. Wierni wierzą, że przywołując rany Chrystusa, pomaga im się na pokusy i niebezpieczeństwach. W czasach choroby i cierpienia wielu zwraca się do oddania ran z prośbą o gojenie. Od wczesnych stuleci istnieją świadectwa cudów przypisywanych wstawiennictwu Chrystusa poprzez Jego rany. Święty Kościół zawsze uczył, że największym lekarstwem, jakie możemy przejść przez rany Chrystusa, jest lekarstwo duszy. Bardziej niż fizyczna łaska, Pan chce przyznać nawrócenie i życie wieczne. W Różaniec Świętych Chagas wierna modlą się na cześć ran Chrystusa, błagając o łaski i błogosławieństwa. Ta modlitwa stała się potężnym instrumentem wstawiennictwa. W czasach współczesnych oddanie pięciu ran zostało odnowione poprzez objawienia dla siostry Marii Marty Chambon, francuskiego religijnego, którego Jezus poprosił o rozpowszechnianie tej duchowości. Według siostry Marii Marty, Jezus obiecał, że ci, którzy medytowali na ich ranach, otrzymają wielkie łaski i będą mieli szczególne miejsce w ich sercach. Dzięki ranom Chrystusa rozumiemy prawdziwe znaczenie przebaczenia.
Nawet po kontuzji Jezus wybaczył swoim oprawcom, ucząc nas kochania naszych wrogów. Krew przelana przez Chrystusa w jego ranach jest symbolem nowego przymierza. Tak jak krew baranka uwolniła Hebrajczyków do Egiptu, krew Jezusa uwalnia nas od grzechu i wiecznej śmierci. Wielu chrześcijańskich artystów przedstawiło pięć ran w swoich obrazach i rzeźbach. Prace te pomagają wiernym medytować wizualnie o odkupieniu cierpienia Pana. W liturgii istnieje kilka odniesień do ran Chrystusa. Na przykład w Święty Piątek Kościół rozważa bóle Pana i dzięki za poświęcenie krzyża. W całej historii chrześcijańscy królowie i cesarze uciekli się do oddania ran w czasach kryzysu. Wierzyli, że boska ochrona objawiła się w medytacji o pasji Chrystusa. W pismach Santa Faustina Kowalska znajdujemy związek między boskim miłosierdzie a ranami Jezusa. Obraz miłosiernego Chrystusa pokazuje błyskawice z jego otwartej strony, reprezentując jego odkupiającą miłość. Rana na Chrystusie ma głęboką relację z Kościołem. Teologowie uczą, że podobnie jak Ewa urodziła się po stronie Adama, Kościół urodził się po otwartej stronie Jezusa na Kalwary. Święty Afonso de Ligorio nauczał, że każda kropla krwi, która wyszła z ran Chrystusa, była dowodem miłości. Zachęcał wiernych do medytacji o tych ranach z wdzięcznością i oddaniem. Papież Benedykt szesnasty w swoich pismach podkreślił znaczenie kontemplowania wchłonionego serca Jezusa. Dla niego rany są zaproszeniem do zanurzenia się w tajemnicę boskiej miłości. Oddanie ran Chrystusa wiąże się również z nadzieją. Przypominają nam, że bez względu na to, jak bardzo cierpimy na tym świecie, istnieje wieczna chwała dla tych, którzy wytrwają w wierze. W Apokalipsie Chrystus jest przedstawiany jako niemożliwy, ale żywy baranek. To pokazuje, że ich uwielbione rany są znakiem ostatecznego zwycięstwa nad grzechem i śmiercią. Święty Kościół uczy nas, że jednym z największych gestów miłości do Jezusa jest pocieszenie Jego ran. Oznacza to oferowanie modlitw i poświęceń w zadaniu za grzechy ludzkości. Wiele grup duchowości promuje kult ukrzyżowanego Chrystusa, zastanawiając się nad ich ranami jako znakiem nadziei i duchowej odnowy. Za każdym razem, gdy patrzymy na krucyfiks, widzimy rany Chrystusa i jesteśmy zaproszeni do refleksji nad Jego ofiarą. Krzyż jest największym znakiem miłości, jaką świat kiedykolwiek znał. Wiele cudów i konwersji miało miejsce po medytacji na temat ran Chrystusa. Wielu zahartowanych grzeszników znalazło łaskę Boga, zastanawiając się nad ranami Pana. Największym przesłaniem, które opuszcza nas pięć ran, jest to, że byliśmy kochani skrajnie. Chrystus znosił cały ból ze względu na każdego z nas, wzywając nas do odpowiadania tej miłości z naszym życiem. Niech oddanie ranom Jezusa pomaga nam rosnąć w wierze, nadziei i miłości. Obyśmy, rozważając ich, wzmocniliśmy naszą podróż do świętości. Niech każde cierpienie, z którymi stajemy, zostanie zaoferowane Chrystusowi, łącząc nasze bóle z Jego odkupiającymi ranami. W ten sposób nasze cierpienia zyskuje nowe znaczenie i staje się sposobem zbawienia. Niech rany Chrystusa będą schronieniem w czasach procesu, źródłem miłosierdzia w czasach słabości i oznaką nadziei na nasze wieczne zbawienie. Każdego dnia pamiętamy cenę naszego odkupienia i żyć z wdzięcznością daru życia, który dał nam Chrystus. Nigdy nie zapominajmy, że przez wasze rany zostaliśmy uzdrowieni i że znajdujemy w Nim prawdziwy pokój. Kiedy zastanawiamy się nad pięcioma ranami Jezusa, znajdujemy odpowiedź na bóle ludzkości. Chrystus cierpiał, abyśmy mogli znaleźć w Nim siłę niezbędną do znoszenia naszych udręk. Oddanie ranom to nie tylko boska praktyka, ale ścieżka duchowej transformacji. Im bardziej medytujemy o cierpieniu Chrystusa, tym bardziej uczymy się kochać tak, jak On kochał. Każda rana uczy nas duchowej lekcji. Rany rąk zapraszają nas do pracy w messe Pana, cis stóp wzywają nas do wytrwania ścieżki wiary, a strona objawia nam nieskończoną miłość Boga. Niech medytacja na ranach doprowadzi nas do życia o większej świętości i daje ją Bogu. Obyśmy cierpliwie nosimy krzyż, pewne, że Chrystus już dla nas wygrał. Niech każdego dnia patrzymy na rany Jezusa i znaleźliśmy w nich pociechę, siłę i nadzieję, bo przez Jego rany byliśmy odkupieni i znajdziemy w Nim życie wieczne.